Witam, dzisiaj chcę sobie sprawdzić, co zajdzie, jeśli dodamy do saletry potasowej, czyli azotanu 5 potasu, dodamy sobie kwas octowy. Są dwie tezy. Nie wiem jeszcze, pod jakimi one są warunkami zrobione, ale może powstać CO2, NO2, NO, H2O i KNO2. To jest niewyrównana reakcja, ale mniej więcej to ma z tego powstać. W drugiej może powstać NH3, amoniak, CO2, 6H2O i potas. Ta reakcja będzie bardziej niebezpieczna i nie chcę, żeby ona była, bo w takim razie mogę się otruć tym, bo będzie zasada amonowa. Może się coś zapalić dzięki temu cholerstwu. To jest bardziej bezpieczna. Zobaczymy, jak będzie się wydzielać bezbarwny gaz i brunatny gaz, który będzie się utleniał na powietrzu, to znaczy, że to jest poprawna reakcja. Jeśli będzie coś gryzącego, to znaczy, że to jest poprawne. Więc w takim razie sprawdźmy to w małych ilościach, bo się boję, więc zobaczmy, co z tego wyniknie. Więc sprawdźmy to. Do małej ilości. Do probówki na razie wsypię po prostu trochę saletry. Saletry potasowej. Azotanu 5 potasu, który jest taką sypką substancją stałą o kolorze białym. Dam jej naprawdę odrobinkę. Nie wiem, co się stanie, jeśli dodam tego w ilościach niestechiometrycznych. Mam nadzieję, że nic, nic złego, ale zobaczymy. Tak wygląda mniej więcej ten azotan 5 potasu. Jeszcze dajmy trochę. Mogą być dwie tezy. Są dwie tezy na ten temat, więc nie wiem, co się wydarzy. Trochę się boję. Ale myślę, że sobie poradzimy. Włączę w razie czego, jak to będzie śmierdzące. Generalnie jak to nie będzie śmierdzące, już powinienem włączyć wiatrak. Dobra, w takim razie włączyłem już wiatrak. Będę mówił trochę głośniej, bo no po prostu on może mnie zagłuszać. Tutaj nie powstanie zwyczajna sól, bo no to jest kwas powietrzny nieorganiczny, to może trochę biec inaczej. Po drugie, to przebiega z jonami NO3, które wychodzą od silnego utleniacza HNO3. Po trzecie, kwas octowy jest słabszy, więc on nie wyprze HNO3 z roztworu jego soli. Bo jak widać na stałej dysocjacji, On jest gdzieś tu. HNO3 ma bardzo wysoko, 25. A HC, ten kwas octowy, trzeba było gdzieś poszukać w tabeli, on ma dosyć niską. Nawet się tutaj nie łapie, ale dysocjuje. Wbrew temu, co powiedział, co mówiła prezentacja Oliwii i Tymoteusza. Tylko tak mówię, nie że czepiam jakoś mocno, tylko mówię, żeby uważali na to w przyszłości. To jest kwas octowy 80%. I teraz dodamy odrobinę go do tej probówki. Wszystko widać? Wszystko widać. Kraplam trochę po ściankach, żeby nic się tutaj nie wydarzyło. Najwyżej podgrzejemy to. Zobaczymy, jak nie będzie biec. Podgrzejemy. Myślę, że kwasu siarkowego tutaj nie będziemy dodawać, bo kwas siarkowy jest katalizatorem w zasadzie wielu reakcji, ale ja nie wiem, co ja robię teraz dokładnie. Nie wiem, co ma z tego powstać, więc nie będzie się w to bawił. Zamieszajmy to trochę. No, jak widać, na razie nic tu się nie dzieje. W takim razie podgrzejmy to trochę. Przy płomieniu zapalniczki. Kurczę, ona mi się trochę popsuła. Poczekajcie. Dobra, wracam po przerwie. Odkąd patrzę, to na razie nic tutaj się nie dzieje. Być może to jest reakcja z potrzebnym katalizatorem, czyli czymś, co powoduje, że reakcja zachodzi albo po prostu przyspiesza. Czy to wszystko dobrze widać? Dobra, ogrzejemy sobie to. Płomieniem palnika żarowego. Chwilę to może potrwać. I reakcja zaczyna biec. Jak widać. Czyli biegnie na ciepło. Tak mi się wydaje. Czekajcie. Chyba że po prostu kwas octowy zaczął wrzeć. On mógł po prostu zacząć wrzeć, ale nie. Prawdopodobnie nic tu się nie dzieje. Zostawiam ten problem w komentarzach, bo to po prostu kwas octowy zaczął wrzeć. Po prostu przekroczyliśmy jego temperaturę wrzenia. I przy okazji już myślałem, że się coś dzieje, bo też zmieniła się ilość KNO3 saletry tutaj, ale po prostu powstał jej roztwór. Bo się zwiększyła temperatura, a ona w większej temperaturze lepiej się rozpuszcza, więc nie wiem, co z tego może być. Coś ciekawego, ale zobaczymy. Napiszcie w komentarzach. Dziękuję za uwagę.